Rozpoznasz tytuł lektury po pierwszym zdaniu tej książki?
Zobaczymy.
W początkach roku, pominę sobie rok, kiedy świat polityczny zajmował się pokojem sanstefańskim, wyborem nowego papieża albo szansami europejskiej wojny, warszawscy kupcy, tudzież inteligencja.
Lalka.
Jakiż to chłopiec piękny i młody.
Tu jest to Świtezianka Adama Mickiewicza.
Brawo, brawo, bravissimo.
Polska od pół wieku przedstawia widok z jednej strony tak ciągłego, niezmordowanego i niezbłaganego okrucieństwa tyranów, z drugiej tak nieograniczonego poświęcenia się ludu i tak uporczywej wytrwałości, jakich nie było przykładu od czasu prześladowania chrześcijaństwa.
Dobra, to będą dziady. Adama Mickiewicza, część trzecia.
Numerek? Część trzecia. Bardzo dobrze. Nazwa postaci? Był przedstawicielem jednej ze szkół psychologicznych. Bardzo ważnej, bardzo wnikliwej, mającej przed sobą przyszłość.
Szkoła psychologiczna no to psychoanaliza. Gdzie tam był jakiś doktor? Mogę następne zdanie?
Jak prawie wszystkie takie szkoły, wywodziła się z psychoanalizy, ale zerwała z korzeniami, opracowała własną metodę, własną teorię, własną historię.
Wiem. Olga Tokarczuk, profesor Andrews w Warszawie.
Mamy to.
Great success.
A jeżeli chcecie zobaczyć, czy dobrze sobie radzę rozpoznając po jednej nutce, to zapraszam do programu Jaka to melodia w najbliższą sobotę, czyli jutro o 18.40.